Czekałaś. Na co? Nadal masz szansę.
To zadanie dla skalpela, nie młota.
Czemu to zrobiłaś?
Nie pozwól, żeby stała się tobą. Bierz dziewczynę i uciekaj.
Nie mogę już brać w tym udziału. Obiecałem Dianie, że będę cię chronił. Tak?
Hotel Terminus. Pokój 899. No więc pogadałem z ptaszkami, ziomek, i w odpowiedzi wyćwierkały mi imię. Blake Dexter. VIP przemysłu zbrojeniowego, który najwyraźniej mocno zainteresował się dziewczyną. Dexter mieszka na najwyższych piętrach hotelu Terminus. Jego ochrona nikogo nie wpuszcza. Niemniej, człowiek o twoich umiejętnościach i zasobach powinien się tam z łatwością dostać. Powodzenia!
<laughs> Nie dziękuję. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony SinPLe z kanału TreecrowTV, a przed nami trzecia misja w grze Hitman Rozgrzeszenie. Misja nosi nazwę <laughs> Terminus, tak jak hotel, do którego musimy się dostać. Rozegrałem ją już wcześniej, mam nadzieję, że wyjdzie mi jakiś reprezentatywny wynik. Rzućmy butelką w tą stronę. Spróbujmy go znokautować, szybciutko go podduśmy. Cały patent polega na tym, aby znaleźć kowbojskie wdzianko. Szybko się przebierzmy i wyjdźmy bokiem. Teraz możemy spokojnie wejść do hotelu głównym wejściem. Nawet możemy sobie pozwolić na podbiegnięcie.
Otwórzmy drzwi. I w momencie, kiedy jesteśmy przebrani za elektryka, mamy dostęp do pokoi personelu. Jest to bardzo ważna sprawa.
Chyba nie wiem, co to za gość.
Użyjmy kontrola, żeby ci panowie nas nie poznali. Brak instynktu.
Się uważasz, ale nie dowierzam.
Spróbujmy sobie szybciutko przebiec. Dobrze, tutaj możemy się zatrzymać. Strażnicy ostrzeżeni. No trudno, lecz w tym worku znajduje się drugie przebranie. Szybciutko je ubierzmy i jesteśmy czyści. Teraz możemy spokojnie stąd wyjść.
Jak leci?
Ej, ziomuś, jak leci.
Co? Myślisz, że jestem kurwa głupi?
Aj, nie wyszło mi to tak, jak miałem nadzieję. Jeszcze raz. <clears throat> Czytaj punkt kontrolny, tak jest. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. To po małym restarcie, mała wpadka na początku. Misja Terminus polega na tym, aby przynajmniej pierwsze jej piętro, aby zdobyć strój kowboja i niepostrzeżenie przywołać windę, która znajduje się w głównym holu, a następnie do niej wskoczyć.
Cholerny wandalu. Żadnego szacunku dla własności.
Pójdźmy za tym gościem i go ogłuszmy. Cały czas fapując kół. Obezwładnij, tak jest. Teraz przebierzmy się za elektryka i poczekajmy, aż ten kowboj odwróci się do nas tyłem. No, czekam, czekam. No idziesz, chłopie, tam masz swoje zajęcia pewnie.
Wstawaj! Wstawaj z ziemi, bądź facetem!
Aha. Okej, czyli zauważył mnie po prostu, najzwyklej w świecie mnie widział. Ale zaraz powinien tam zająć się. O, właśnie, poszedł sobie w tą stronę. Teraz go szybciutko podduśmy. I wyciągnijmy jego ciało. Dobra, samo wyciągnięcie ciała niekoniecznie mi wyszło tak jak należy. Mamy 1000 punktów już w plecy. Ale najważniejsze jest to, że mamy jego przebranie. Okej, otwórzmy sobie drzwi.
Kim on niby jest?
Hej, kolego! Hej, ty! Słucham? Hej, koleś!
Nie musi pan być taki nieuprzejmy, jestem tu gościem.
Koleś! Co tam? Ogłuchłeś czy jak? Co ty robisz? Zawróć, człowieku.
Ogłuszmy tego gościa w ten sposób. Kolejne punkty w plecy, ale no trudno, nic nie poradzę. Jako że to jest let's play, to nie muszę wam pokazać idealnej drogi. Schowaj broń, schowaj broń, tak jest. Wróćmy się w tą stronę. I musimy dostać się do tej windy, przyzywając ją. Przejdźmy sobie teraz pomału. Okej. I użyjmy kontrola, aby ci goście nas nie poznali.
Hej, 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 poczekaj! Hej, co to było, no?
Kliknijmy guzik w windzie
Co to było? Właśnie to!
i na kontrolu zejdźmy w dół. Mam nadzieję, że nie wykryli mnie jakoś specjalnie. Dobrze.
Ej, wracaj tu, kurwa! Niech no ci się przyjrzę.
Znowu wyjdźmy na zewnątrz i w razie W ogłuszymy kolejnego gościa.
Ej, raz ci się udało, ale... Słuchaj, skurwieru, drugi raz... Jak dynamit, nie? Tak jest!
Kurczę, nie zauważyłem tego quick time eventu, jest taki mały. Okej. Ogłuszony. Teraz chwyćmy tego delikwenta, wyprowadźmy grzecznie na zewnątrz.
Uczynku!
Brzdęk. Myślę, że to mi wyjdzie w miarę dobrze. 4800 punktów mamy już. Także ważne, żebym wyszedł na plusie. Ostatnio byłem 3000 w plecy. Tylko w tym etapie. Jakąś konfrontację mi zaliczyło. Lecz przykrywka jest już spalona. <clears throat> Teraz dobrym pomysłem byłoby... O kurczę. Cel zabity. Niestety nie headshotem, czyli kolejne punkty w plecy. Ale teraz sobie wejdziemy do środka. Wydaje mi się, że nawet będę w stanie wbiec zupełnie spokojnie. Tej przykrywki mamy jeszcze niespalonej zupełnie. Ktoś mnie tu zauważył? Nie, a było na czerwono, nie wiedzieć czemu. Dobrze, więc przebierzmy się raz jeszcze. I powinienem wyjść ładnie na plus. Ha, ha, ha. Ta przykrywka jest jeszcze niespalona. Więc zanim ci faceci zwrócą uwagę na to, że w ogóle... Wow. Na szczęście on nie zna elektryków. Mój fart. Otwórzmy drzwi. Ale ten zna elektryków. Podejrzliwość.
On zbiegł sobie na dół i teraz mamy otwarte wejście na górę. Bach! 4000 do przodu. Dobrze. Małe wiksy się działy, ale etap zaliczony w dość pomyślny sposób. Jeżeli troszeczkę pokombinujecie nad tym sposobem, który właśnie widzieliście, na pewno wam się to uda bez większych problemów.
Dobra robota, 47. Ha, sprytny z ciebie sukinsyn. Uuu, zbliżasz się już do legowiska lwa. Ósme piętro będzie całkowicie odcięte przez osiłków, których miałeś już okazję spotkać. Blake Dexter ceni sobie prywatność i wkradnięcie się do pokoju 899 nie będzie łatwym zadaniem. Co gorsza, Dextera pilnuje kawał potężnego ochroniarza, który nie jest, powtarzam, nie jest przyjaźnie nastawiony do intruzów. Powinieneś raczej wysiąść na niższym piętrze i poszukać dyskretniejszej drogi wejścia. Ale komu ja to mówię? <laughs> Takiemu profesjonaliście. A pewnie wszystko już masz rozkminione, co? Dobra, załatw.
To jest dobry tekst, już pewnie masz wszystko <laughs> rozkminione. No faktycznie grałem tą misję już wcześniej, ale nie wszystko mam rozkminione. Okej, tutaj jest... <clears throat> Na tym piętrze znajduje się pokojówka, która posiada klucz do całości, lecz do przejścia, które <laughs> posiada elektroniczny klucz do...
To wspomnienia. Jak gdy byłem dzieciakiem, leżałem na dachu.
Nie rób!
U, to jest teren zamknięty. Nie wiedziałem. U, tego okna nie możemy otworzyć. No dobrze.
To strefa zamknięta.
Wejdźmy sobie tędy. Ciekawe, co zrobi. Nic. <laughs> Mogę skręcić tam w lewo? A, pierwszy raz jestem tutaj. Akurat w tym miejscu. <clears throat> Użyjmy spacji. Gdzie też wyjdziemy? Obszar zagrożenia. Wejdźmy do szafy. Ktoś mnie tam widział chyba.
Piękne ma pani stopy.
A, dobrze, już mniej więcej wiem, gdzie jestem.
O, nie. Ja tam nie znoszę moich stóp.
Karta dostępu. O, muzyczka rozegrała się dosyć ładnie.
Kształtne palce, doskonałe podbicie, wspaniałe stopy. Jedne z najpiękniejszych, jakie w życiu widziałem.
Skoro mam kartę dostępu, to w sumie dobrym patentem byłoby się teraz po prostu wycofać.
Ja bym pani nie okłamał. To sprzeczne z...
Up.
O Boże!
Ten facet nam chyba nic nie zrobi. Wróćmy z powrotem tędy. Hop. <clears throat> I poszukajmy okna, którym będziemy mogli wyjść sobie na Gzyms. To jest jedna chyba z najkrótszych dróg. To jest cały czas zamknięte.
Jebany przebieraniec! Nie mowa ty! Coś chyba
Spacja. Oj, Q, W. Przegapiłem jedną sekwencję, ale to nic. Zaczynają do mnie strzelać. Konfrontacja, zaciąłem się w drzwiach. Puść mnie tam. <laughs> Okej, to okno jest otwarte. Dobrze, czyli wejdziemy sobie po prostu tym oknem. Ciekawe, czy będą dalej strzelać. Czy mogę na przykład wyrzucić? Okej, przejdźmy na gzyms obok. I użyjmy drabiny. Tak, zdecydowanie to jest jedna z łatwiejszych dróg. Jesteśmy już na wyższym piętrze. Teraz znajdźmy jakieś okno, w którym można by było się swobodnie dostać. Mamy krawędź kolejną. Zejdź. Wyciągnij gościa. Kolejny spory minus. Nie można atakować kontroli, gdy przeciwnicy są zaalarmowani. No to niech ten alarm się skończy grzecznie. Chciałabym przejść dalej. Jest tu jeszcze ktoś w tym pomieszczeniu? Jest parę osób. O, dobrze. Aktywujmy punkt i przejdźmy po krawędzi dalej. Chcę zobaczyć, co będzie na końcu tej misji. Schowmy się, dobrze. Mamy butelkę. Już mniej więcej wiem, gdzie się znajduje. Mamy kolejne okno, szybciutko przez nie. I teraz potrzebujemy wejść sobie S zejdź. Tak, gdzie jest S w dół. I idziemy w prawo. Ciekawe, czy nasz agent przeskoczy. Przeskoczył. Zuch chłopak. Dobra, to teraz wejdźmy sobie. Nie mogę stanąć na tym gzymsie. Celem jest dostanie się do tamtego okna. Poprzednio udało się to, zdaje się, z tego. Zobaczmy, dajmy w górę. Druga sprawa, o dobra. Jeszcze raz, zejdź w dół. I jakiś powinien tutaj być wybór. Mamy już 12 tysięcy punktów, to i tak już bardzo dobrze jak na pierwszy dzień rozgrywki. Aha, dobrze, wyjście było tutaj. O rany, to przegapiłem to.
O, tutaj mamy już jakiegoś przyjemniaka przy oknie. Wejdźmy do góry i szybciutko go wyrzućmy. Wyciągnij. Bach. <clears throat> Użyj okna, agencie. I wprost do drzwi. Przyjemny sposób na rozwikłanie tej misji. Odporność na ból poziom pierwszy odblokowano. I już dalej nie grałem. Jak doszedłem aż tutaj, odpuściłem sobie, także cała reszta będzie dla mnie tajemnicą w tej misji. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu ewidentnie miałem się dostać, tylko co dalej? Mogę otworzyć te drzwi? A, mam szyby wentylacyjne. Więc udajmy się szybem. Skręcić w lewo, rozumiem, nie mogę. Podglądaj. Aha, mogę podglądać, co tu się dzieje. Natomiast wejść tam nie za bardzo. A, facet tutaj z babeczką sobie rozmawia. O co chodzi? Czyżby to już był koniec misji? Wystarczyło tylko tam zajść? Kontynuuj. Kontynuuj. To jest opcja powtórzenia poziomu.